Hej, cześć wszystkim. E, to jest e, mój e, nagrywanie, jak się odpowiadam na wasze pytania dotyczące masonerii. Możecie się zobaczyć moje poprzednie filmy, jest, jest playlista stworzona o mojej drodze do zostania masonem i o tym, jak już jestem masonem i w tej chwili mogę wam mówić mniej więcej, co tam się dzieje, z czym to się je i tak dalej. Pytanie pierwsze, czy faktycznie masoneria ingeruje w politykę? No słuchaj, no kiedy chcesz zmieniać świat, to zaczynasz od samej góry. Więc w tej chwili główna siła jest skierowana przeciwko y, największej jakby sile scalającej, którą musimy jakby rozprężyć, y, i to jest Kościół katolicki. Więc jeżeli widzieliście na przykład w internecie y, memy z Janem Pawłem drugim, y, szkalujące naszego papieża Polaka, to właśnie mamy specjalnych masonów, którzy siedzą przy komputerach i wstukują tam te memy. I, i masoneria jest też na przykład autorem aplikacji, która nakładała te tęcze na zdjęcia profilowe na Facebooku, żeby jakby gejowską propagandę, dlatego że chcemy, no chcemy doprowadzić do pewnej destabilizacji. Chcemy, żeby to wszystko było, było odrobinę bardziej ruchome, a nie takie zastane w betonie, dlatego że kiedy coś jest zastane w betonie, to nie możesz, nie ma miejsca na zmianę. Ktoś napisał komentarz: wyprany mózg, kolejna masońska świnia, nie słuchajcie tego zjeba, co takie lewackie ścierwo może wiedzieć, Dębski i tak pozostanie marionetką, e, przecież ten typ głęboko nie wejdzie, no chyba że w czyjś odbyt, syf na świecie jest właśnie przez takie ścierwa. E, słuchaj kolego, chcesz czy nie, jesteś już na mojej liście, nie powiem ci, co to za lista, dlatego że nie chcę jakby mieć yy, ten... Ale powiem ci tyle, nie chcesz być na tej liście, więc spodziewam się przeprosin w następnym komentarzu, bo inaczej, no cóż, lista, lista może pójść gdzieś dalej, może stać się, może stać się elementem czyjejś innej listy. Nie chcę nic mówić, to jest wszystko, wiesz, nic mi, nic mi, nic mi nie zrobić. E, e, tak, z ilu ludzi składa się loża? Więc liczba ta jest oczywiście tajna, ale, ale to są tysiące osób i to jest tak, że to nie jest jedna loża, tylko jest loża nad lożą nad lożą, mini loże, nad loże. Jeżeli mówimy o loży jako po prostu pokoju, w którym się spotykamy, no to my spotykamy się w jakieś trzydzieści czterdzieści osób, coś takiego. Czyli taka, taka duża klasa, jakby dwie zwykłe klasy, tylko połączone w jedną klasę, dlatego że, nie wiem, szkoła bankrutuje albo coś takiego. Ale my nie bankrutujemy, my mamy się dobrze, tylko takie, taka przenośnia, trochę się zapędziłem nieodpowiednio w nią. E, następne pytanie.
E, czy jesteś pierwszym youtuberem, który dostał się do loży masońskiej? E, z tych liczących się na pewno tak, dlatego że oni nie przyjmują tam e, egoistycznych, e, zadufanych w sobie, e, nieprzyjemnych buców, którzy tylko lecą na kasę e, dla korporacji. Em, Czym się tak ekscytujesz, kolego? Czy że zdradziłeś Kościół Chrystusowy i jesteś na najlepszej drodze do potępienia? Rzeczywiście jest się czym podniecać. No, kolego, e, możesz sobie tak pisać, możesz sobie krzyczeć, możecie sobie piszczeć tam e, i skamleć, ale nie staniecie nam na drodze. Myślisz, że, myślisz, że coś możesz zrobić? Myślisz, że coś poradzisz? Powodzenia. E, nie masz pojęcia, jaką my jesteśmy już wielką organizacją w tej chwili, jaką mamy władzę, jaką mamy potęgę. E, kolejne pytanie, jak wyglądają masońskie toalety? E, no w tej, to, w tej restauracji jest taka zwykła <laughs> badziewna. No, co mogę więcej powiedzieć? Brzydko pachnie. <laughs> Humor toaletowy. E, szczęśliwie nie przyjmujemy kobiet, więc nawet jak, jak leje się piwsko litrami na spotkaniach, e, no to kolejka bardzo szybko idzie. E, czy masoni lubią gumę turbo żuć? Jeszcze jak? E, czy przebywając tam nasiąkasz energią kosmosu? E, jako masoni musimy być otwarci na wszelkie spirytualne doświadczenia. Bo chodzi o to, że jeżeli jesteś otwarty na to wszystko, to to wszystko mlgnie do ciebie, cała ta energia, e, feng shui, e, energia właśnie kosmosu, e, wymiana energii, e, prana, karma, to wszystko, to wszystko służy jakby rozwoju, rozwojowi duchowemu człowieka, co jest bardzo ważne. Czy masoni preferują Xboxa czy PlayStation? Tak naprawdę to jest wszystko jedno masonom, dlatego że jedno i drugie to jest narzędzie, które ma sprawić, żebyście siedzieli na dupach z zlepionymi w telewizor oczami i nie widzieli, co się dzieje dookoła was. Więc to jest jedyny, jedyny cel, dla którego istnieje Xbox i PlayStation i, i, i te firmy, które mają entertainment w nazwach. No to możecie być pewni, że jakiegoś tam kolegę mojego, powiedzmy, prawdopodobnie nie widziałem ich, dlatego że to inne państwo, ale pewnie jakiegoś kolegę tam, tam, tam zobaczycie. Czy nie obawiasz się, że gadka o zmienianiu świata na lepsze to tylko przykrywka dla próby objęcia całkowitej kontroli nad światem? I to tak, kolejny oszołom, kolejna z tej foliowa czapeczka, że o, chcą mnie kontrolować, chcą mnie zniszczyć i tak dalej. My pomagamy ludziom, idioto. Więc jebnij się w łeb i pomyśl jeszcze raz i spróbuj jeszcze raz. I spróbuj raz jeszcze lepiej zadać to pytanie, bo odpowiedź, bo to pytanie jest durne i pokazuje ci, jakim jesteś yy, oszołomem, yy, który wszędzie wieprz, wietrzy yy, spisek.
E, czy masoni mają jakieś powiązania z iluminatami? To ostatnie pytanie, już nie będziemy się tutaj za, za mocno ten, nie wiem ile to w sumie trwa, no już ponad sześć minut jesteśmy. E, więc, a, a zasuwam, zasuwam, gadam jak, gadam jak porąbany, już nie starczy mi potem na, na inne filmy. E, więc tak, my działamy bardzo blisko z iluminatami. Jeżeli widzieliście serial mister Robot, to można powiedzieć, że my jesteśmy tak jakby ekipą robota, e, a Illuminati to są ci Chińczycy. Więc my współpracujemy ze sobą i podobno nawet mają czasami spotkania w, w tej samej knajpie, tylko po prostu w innych godzinach, w innych dniach, więc jeszcze ich nigdy nie spotkałem. No, więc to tyle. Jak będę miał więcej informacji albo coś, albo zrobię kolejne pytania i odpowiedzi, jeżeli nazbiera się ciekawych pytań, na które będę chciał odpowiedzieć. W każdym razie, no, masoni to potęga. Jesteśmy wielcy, jesteśmy kimś, nie musicie się bać, bo koniec końców będziemy żyć w lepszym świecie. Więc do zobaczenia, do tego masono zobaczenia i serwus.